Witajcie na moim kanale. Z tej strony Forestman. Mamy dzisiaj piękną niedzielę. Pogoda dla konesera. Uwielbiamy taką pogodę, deszcz leje. No oczywiście to jest żart. Owszem, deszcz w lesie jest bardzo fajny, ale na dłuższą metę no jest uciążliwy. Ale to nic nie szkodzi. Szkoda było siedzieć w domu. Połażę sobie, zrobię sobie kawę, jakieś jedzonko. Nadelektuję się przyrodą jesienną, bo wkoło wszędzie jest ładnie jesiennie. Tylko muszę znaleźć jakieś fajne miejsce, bo dzisiaj nie jestem w swoim obozie, tylko w innej części lasu. Tak sobie nowe tereny pozwiedzam. Dobra, znajdę jakieś fajne miejsce na kawę, to się włączę i sobie coś tam pogadamy. Do zobaczenia za chwilę. No, pora na kawę, ale powiem wam, pogoda nie rozpieszcza. Ale napiję się kawy. Napiję się kawy i pójdę gdzieś dalej. Może przestanie trochę padać.
Zobaczymy. Leje i leje. A nie chcę rozkładać jakiegoś tarpa, bo chciałem dzisiaj sobie tak po prostu połazić po lesie. Gdzieś może jak troszeczkę mniej, może jak przestanie padać, to jakiś obiad zrobię. Albo znajdę jakieś fajne miejsce na to, żeby obiadek sobie zrobić. No zobaczymy. No nic, na razie czekam na kawę. Tak, kawa gotowa. Aura też przyjemna, fajna. No ale co, no powiedzcie sami, miałem w domu siedzieć. Że trochę deszczu. Pewnie nie ma takiego komfortu, jakby się chodziło po lesie bez deszczu. Bo wszędzie mokro, wszystko mokre. No ale jest całkiem przyjemnie. No i ten plus, że nie ma ludzi, nie ma grzybiarzy <clears throat> w lesie. Tam spotkałem tylko jednego spacerowicza z pieskiem, ale to też tak szybko uciekał przed deszczem. No i tyle. Kurczę, wody mi przybywa w kawie. Mam tylko nadzieję, że kamerę dobrze zabezpieczyłem, że <laughs> nie zamoknie, bo szkoda by było. No i tak, no. Za chwileczkę dopiję kawę, pójdę gdzieś dalej, bo pora obiadowa się zbliża, coś trzeba będzie upichcić. Chciałem dzisiaj zrobić taką mini pogadankę. No nie będę robił konkurencji Centurionowi. Pozdrawiam Cię, Centurionie. Nie zamierzam robić konkurencji, ale miałem parę zdań do powiedzenia. Tyle, że jednak to przełożę na inny termin. Bo to trzeba wygodnie sobie fajnie usiąść. A tak mi tu kapie na głowę, to trudno myśli zebrać. Kurczę, coraz więcej mam kawy przez ten deszcz.
Dobra, dopijam kawę i idę dalej. Jakieś fajne może miejsce znajdę, nie wiem. Tutaj nie ma żadnych wiat. Są owszem jakieś takie stoliki gdzieś tam porobione, ale to bez zadaszenia niestety. Ale to nic, gdzieś się ulokuje i obiadek musi być. Tak, woda już mi się gotuje na obiad. A dzisiaj na obiad będzie kuchnia włosko-holenderska. Dobra. Część włoska, czyli ravioli. Sypiemy. No i teraz musi się niestety pogotować trochę. Jakieś kilkanaście minut niestety musi się gotować. A jak się ugotuje, to później dodam taki gulasz holenderski z puszeczki. Dostałem to od siostry i od brata. Nie wiem właśnie od kogo to jest, ale w każdym razie mój brat i moja siostra zaopatrują mnie w tego typu puszeczki. Bardzo fajna pojemność, bo nie są za duże, takie idealne dla jednej osoby. Dobra, niech się na razie to gotuje. A jak coś będę działał, to się znowu włączę, to sobie pokażę wam, co będę dalej z tym robił. Dobrze. Ravioli już nam się ugotowało. Już jest miękkie. Teraz co? Teraz trzeba będzie to po prostu odcedzić. Dobra. Postawimy dalej na ogień. Niech odrobinkę odparuje. Ale powiem wam, że las pięknie pachnie, jak pada deszcz. O! A teraz dodamy gulasz. A, rękawiczkę ściągnę, bo już nie będzie potrzebna. No, pachnie ładnie. Jakaś papryczka, mięsko.
No, teraz tak zmieszamy. I wszystko razem się podgrzeje i zobaczymy, co z tego wyjdzie. A powiedzcie mi, nie wiecie przypadkiem, jakie stosunki łączą Włochów z Holendrami? No bo wiecie, no, jeżeli niezbyt, niezbyt przyjemne, to te dwa dania mogą się pogryźć ze sobą. Mały problem, jeżeli pogryzą się w menażce. Gorzej będzie, jak zjem i wtedy zaczną się kłócić. Obawiam się, żeby nie było rewolucji między nimi. W żołądku oczywiście. <laughs> Ale przypuszczam, że będzie niezłe. Kurczę, deszcz zupełnie nic nie odpuszcza. Leje i leje. Ale co no. Mogę jedynie zachęcić do wychodzenia właśnie do lasu, nawet w deszcz, w taką niżową pogodę. W lesie jest pięknie nawet w deszczu. Tyle, że w deszczu jest inaczej, no po prostu inaczej. Gdy nie pada, można sobie przysiąść byle gdzie, posiedzieć, podelektować się. A jak pada, no to trzeba niestety no, jakąś pelerynę mieć, poncho. Ale powiem wam, że to poncho jest no niezbyt, niezbyt dobre. Nie no, fajnie chroni od deszczu, to nie mogę powiedzieć, bo jest podgumowane, fajnie chroni od deszczu, można z tego zadaszenie zrobić i w ogóle. Ale chcąc tak na dłuższą metę gdzieś wędrować w tym, to nie polecam. Po prostu straszna kondensacja pary wodnej. Na dłuższą metę tak czy siak wszystko pod spodem będzie mokre. Nie od deszczu, ale po prostu od potu, od pary wodnej. Także czasami lepiej troszeczkę odrobinę więcej pieniążków zaoszczędzić i kupić sobie jednak taką faktycznie lepszą pelerynę, jeżeli planujecie wędrówki w deszczu. Bo to jest dobre tak zadaszenie sobie zrobić, takie prowizoryczne, szybkie zadaszenie zrobić, to jest ok. Ale na wędrówki absolutnie nie polecam.
Dobra, chyba już się to podgrzało. Dobra, spróbujemy. No jest ok. Może jeszcze chwilkę. Ale powiem wam, że ten gulasz jest całkiem niezły. W smaku jest rewelacyjny. Dobrze doprawiony. I smak taki bardzo, bardzo warzywny, taki paprykowy, naprawdę świetny. Dobra, ja sobie biorę jedzonko, zjem sobie i sobie później jeszcze chwilę po drodze pogadamy. Jak będę już wracał, to sobie coś tam jeszcze, jakieś tam słówko zamienimy. Także na razie życzę sobie smacznego. No i tak, tu się kończy moja dzisiejsza deszczowa przygoda z lasem. No deszcz nie ustaje, nawet jeszcze coraz bardziej zaczyna padać, także zmierzam pomalutku w kierunku samochodu i będę jechał do domu. Ale co, no obiad smakował. Las jest piękny w taką porę deszczową, także naprawdę zachęcam do wychodzenia, niezależnie czy to jest pogoda wyżowa, czy niżowa. Zachęcam do wychodzenia do lasu w deszcz. Las jest zupełnie inny. Naprawdę, chociaż na chwileczkę wyjście, zobaczcie, jak to jest. A tymczasem co? No dziękuję, że byliście ze mną na tym krótkim spacerze. No, bo to był taki krótki spacer. Deszcz leje strasznie. Ale to nie o to chodzi. Pięknie. Ten szum deszczu w koronach drzew jest naprawdę rewelacyjny. Taki kojący, uspokajający. Dobra. Trzymajcie się serdecznie. Pozdrawiam wszystkich, którzy mnie oglądają. Piąteczka dla Was. Cześć.